Witam wszystkich, tu Hikomikos. Dzisiaj pokażę wam rozpakowanie dwóch boosterków Noble Victories. Zacznijmy od boosterka tego. W środku są kody, więc nie będę wam pokazywał. O. Odłożymy. I tak. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Pawniard, Timbur, Litwik, Blitzle, Karrablast, Lampent, X-Transceiver, Heatmor. Moją kartą reverse jest Super Wędka, a moją rzadką kartą jest Volako, Volcarona. To był pierwszy boosterek, teraz drugi.